Siemaneczko. Słuchajcie, pewnie się zastanawiacie, jak u mnie wygląda napowietrzanie zimą w oczku. Bo może niektórzy z Was mają oczko wodne i mają jakieś problemy w sumie z tym napowietrzaniem, żeby ryby się nie udusiły i tak dalej. Niektórzy rzucają jakąś e, słomę, niektórzy robią jakieś ze styropianów jakieś budowle, e, żeby w tym miejscu nie zamarzało. A ja powiem Wam, że po prostu najprostszym sposobem kupiłem sobie taki napowietrzacz, który chodzi cały rok i nie wyłączam go w ogóle. I zobaczcie, jak fajnie zdaje egzamin. Dzisiaj w nocy miałem minus osiem stopni, wszystko pozamarzało. A zobaczcie, co się dzieje, e, zobaczcie, co się dzieje w oczku wodnym. Już Wam pokazuję. A w oczku wodnym nic. Zobaczcie, tutaj wszędzie pozamarzało. A tutaj w tym miejscu, co jest napowietrzanie, takie dwie kuleczki mi tam idą z wężykami, z pompki. I zobaczcie, co się dzieje. I nic. Dlatego ja tam nie wydziwiam ani nic, nie buduję jakiejś budowli. Każdy w sumie ma jakiś swój sposób. Mój jest taki całoroczny. dwadzieścia chyba cztery waty ciągnie tylko ta pompka. I tak elegancko sobie daje radę przez całą zimę. Zobaczcie. Słuchajcie, pompka wygląda mniej więcej tak. Zobaczcie, tu jest wpięta do kontaktu, znaczy tu już nie wpięta, tylko tu się wpina do kontaktu. Ta akurat, który tutaj mam, bo to jest taki troszeczkę inny model. Tak, ciągnie trzydzieści dwa waty, sześćdziesiąt litrów na minutę powietrza wypuszcza z siebie. Do tego zobaczcie, tutaj podpinamy, ona sobie tu zaciąga powietrze. Tutaj mamy wypust, tutaj sobie podpinamy po prostu wyjście. Można jakiś rozdzielacz zrobić na przykład na cztery takie te kuleczki. Ja tam mam dwie. I taką pompę sobie kładziecie gdzieś z boku oczka. Możecie sobie schować ją w szopie, pociągnąć sobie tylko taki wężyk z powietrzem na zewnątrz, żeby nie było słychać, żeby nie przeszkadzało. I tutaj mniej więcej widzicie, jak taka pompka wygląda. Zobaczcie. Nieduża, mała, sprytna, aluminiowa obudowa taka jest, no po to, żeby na przykład, żeby nam się chłodziła, bo to dobrze odprowadza też ciepło. No i tak to wygląda, zobaczcie. I taką pompkę sobie kupujecie za sto dwadzieścia złotych na internecie, montujecie koło oczka i macie takie właśnie napowietrzanie, jak ja tutaj Wam pokazuję, zobaczcie. Jest spokój. I ja sobie tak to napowietrzam i mam problem już chyba któryś rok z kolei z głowy. Później wiadomo, jak jest jakiś duży mróz, to ta kula, zmniejsza się ta średnica, ale nigdy nie zamarza do końca. A nawet jak zamarznie, to Wam powiem, że te bąbelki później wychodzą pod spodem, pod ten lód i po prostu płyną gdzieś tam do jakiegoś ujścia, no nie? Ale jeszcze nie miałem tak nigdy, żeby mi to całkowicie zamarzło, bo to tak ostro faluje, zobaczcie.
I jest git. Dlatego jeżeli macie oczka wodne, polecam sobie taką pompkę kupić. Tą pompkę mam gdzieś tutaj schowaną. O, ona tutaj jest, zobaczcie. Pod spodem. O. I tam sobie chodzi ta pompka. Ona sobie leży na takim, e, na takiej deseczce. O, teraz ją ruszyłem. I teraz zaczęła głośno chodzić. O, teraz znowu chodzi ciszej. No i tak jest cały rok. Jest w cieniu. Jak jest gorąco, wiadomo, się nagrzeje. E, to w zimę się chłodzi, ma idealną temperaturę. W lato dobrze ją gdzieś zasłonić lekko, żeby był dopływ powietrza. I zobaczcie. I napowietrzanie elegancko mamy w oczku. Nie ma się niczym przejmować, że tam ryby się tam poduszą czy coś e, w tym stylu. No tu macie oczko w całej okazałości. Zobaczcie. Ale ci mam piękny dzień. Zobaczcie, jak słoneczko ładnie świeci. Takie chmurki. No, także jeżeli ktoś z Was ma jakieś problemy właśnie z oczkiem, że mu zamarza, znaczy wiadomo, że jak ktoś ma jakieś oczko wodne płytkie, które ma powiedzmy trzydzieści czy pięćdziesiąt centymetrów, to wiadomo, że zamarznie, ale, ale ja mam tutaj dwa i pół metra na środku, bo tu mam takie ścianki, że widzicie, pierwszy idzie tędy, tak widać tę pierwszą, pierwszą jakby półkę, później mamy drugą i później mamy trzecią takie zagłębienie i tam mam w tym oczku e, e, jakieś, no dwa, do dwóch i pół metra po prostu mam, no nie? Także nawet nie zamarznie, bo tak zazwyczaj zamarza do, do trzydziestu do czterdziestu centymetrów, pięćdziesiąt to nam trochę zostaje jeszcze przy dnie, a, a jeżeli chodzi o właśnie coś głębszego, no to, to zobaczcie, co się dzieje. Lód jest może, ja wiem, z pięć centymetrów, tam czasem jakieś koty wejdą, zobaczcie. Czasem wchodzą się napić albo są zdziwieni po prostu, bo o, są, widzicie ślady? Wchodzą albo są po prostu zdziwieni, że zdziwi-, no, że dawniej, czy dawniej, w lato nie wchodziły tutaj, bo można było się zanurzyć w wodzie, a teraz sobie elegancko po tym oczku chodzą. Czy wam pokażę? Przejdziemy się tutaj tędy i pokażę wam jeszcze w całej okazałości, jak to wygląda. Zobaczcie, ale piękna zima. Zobaczcie, ale pięknie. Zasypało tak, że normalnie konkretnie, ale fajnie, bo ten e, śnieg nie jest taki mokry, czy w sensie nie jest taki ciężki i nie łamie mi tych gałęzi wszystkich, także bo co roku musiałem chodzić i patykiem napierniczać po tych krzakach wszystkich, żeby to wszystko osłonić. A tutaj zobaczcie, nie jest taki ciężki i jest tak, jest tak stabilnie po prostu.
No. Dlatego jeszcze dla tych, co po prostu mają oczko wodne, a chcą sobie jakoś to napowietrzyć przez zimę, sto dwadzieścia złotych na internecie, na Allegro kosztuje i, i sobie montujecie taki napowietrzacz i macie problem z głowy. Nie trzeba się martwić w ogóle nic o ryby, że się poduszą, ani nic. O, zobaczcie jeszcze raz oczko właśnie zimą. Tutaj troszkę się położyły tylko te patyki. O, tutaj może trochę nie patyki, tylko te gałęzie. Ale to o, poobsypujemy. O, troszkę poszły już, troszkę poszły już yy, w górę. Ale nie jest tak tragicznie jak rok temu, bo rok temu to musiałem codziennie, kurde, chodzić i, i obczepywać. Filtr oczywiście jest wyłączony. Wody nie wylałem. Popełniłem błąd. A nie, wylałem wodę. Troszkę zostało tylko na dnie. Ale to później jak sobie będzie wiosna, będzie, przyjdzie odwilż, to wszystko się roztopi. Sobie wyleję, wywalę te worki wszystkie. Kermazyt sobie wymyję. W ogóle to muszę sobie coś wykombinować, powiem wam, w tym roku z tym, z tym filtrem, bo ten filtr to on mi się zapycha po jakimś czasie i co trochę później trzeba to e, później to trochę trzeba to po prostu czyścić co dwa trzy miesiące. No. Także zobaczcie, oczko jeszcze raz tak wygląda. U mnie zimą. Także jest git, nie ma się co e, przejmować. A w szklarni no to nic ciekawego, pokazywałem wam na poprzednim filmie z sałatą. Trochę tam podśnieżałem ostatnio, żeby było gdzieś dojście. I jest na razie, na razie jest git, nie ma, nie ma co narzekać. O, śmieci mi przyszły dzisiaj. Znaczy śmieci mi przyszły. Sobie zapomniałem właśnie, śmie-, śmieci dzisiaj były. To od razu sobie wciągnę. Wciągnę je sobie do, na działeczkę. O. No widzicie, no zima jest. Nie ma za bardzo co w ogrodzie kręcić. To chociaż wam coś ponagrywam w ogóle, co się dzieje u mnie na wsi. Bo tak to, bo tak to widzicie, w zimę to człowiek nic nie robi, ale ja już czekam na wiosnę. I będziemy sadzić wszyscy, kurde. I znowu pomidorki w domu startowe, później do szklarni i tak dalej.
No nic, ja wam w ogóle chciałem się tylko pokazać w ogóle jak oczko, jak w jaki sposób właśnie mój na napowietrzanie zimą w oczku wodnym ryb. I żeby woda nie zamarzała tak całkowicie, żeby miały tlen. Także jak macie jakieś takie problemy, to na Allegro sobie kupić napowietrzacz, napowietrzacz do wody albo do oczka wodnego i kurde, dajecie gdzieś koło oczka, pod do prądu dajecie i zobaczcie, co się dzieje, w ogóle nie zamarza. Co, i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że komuś to się przyda. Może ktoś właśnie teraz potrzebuje takiego sposobu właśnie, żeby napowietrzyć oczko, bo się boi o swoje ryby. Także polecam coś takiego na internecie. A tymczasem ja uciekam i zapraszam Was do następnego filmu. Trzymajcie się. Cześć.